112 Ocean Avenue, Amityville, stan Nowy Jork. Do domu pod tym adresem w 1965 roku wprowadziła się rodzina DeFeo. Rodzice Ronald Senior i Louise oraz piątka dzieci. Ronald Jr., Don, Allison, Mark i John. Nikt wtedy nie podejrzewał, że 9 lat później posiadłość ta stanie się tłem zbrodni tak brutalnej, niewiarygodnej, ostatecznie nigdy do końca niewyjaśnionej, że na przestrzeni kolejnych dekad zajmie istotne miejsce w horrorowej popkulturze, zarówno w adaptacjach filmowych, jak i książkach. Na temat tego, co wydarzyło się 13 listopada 1974 roku w Amityville, było wiele wersji, które zostaną przedstawione w późniejszej części tego materiału. Jednak jedna z pierwszych i uznawana za oficjalną jest następująca. Tego dnia, około godziny 3 nad ranem, najstarszy syn rodziny DeFeo, 23-letni Ronald Jr., przy pomocy karabinu Marlin 336C kaliber 9 mm zastrzelił swoich 43-letnich rodziców, oddając po dwa strzały oraz czwórkę rodzeństwa w wieku kolejno 18, 13, 12 i 9 lat przy pomocy jednego strzału. Według policji wszystkie ofiary zostały znalezione w swoich łóżkach, ułożone twarzami do dołu i tam też zostały zamordowane. Było to o tyle nietypowe, że przy łącznie 8 oddanych przez Ronalda strzałach tylko matka i Allison nie spały w momencie swojej śmierci. Po dokonaniu morderstw Ronald umył się, przebrał, pozbył broni, amunicji, zakrwawionych ubrań, po czym poszedł do pracy. Tego samego dnia około godziny 18:30 wszedł do baru u Henry'ego, który znajdował się niedaleko jego domu i krzyknął:
Musicie mi pomóc, moi rodzice zostali zastrzeleni.
Następnie wraz z kilkoma osobami, które znajdowały się wtedy w barze, udał się do domu, gdzie znaleźli ciała rodziców i czwórki jego rodzeństwa, po czym powiadomili policję.
Merrick Pout, co się stało, proszę pana? Miała miejsce strzelanina. Strzelanina? Czy ktoś został ranny? Ha? Czy ktoś został ranny? Tak, wszyscy nie żyją. Jak to wszyscy nie żyją? Nie wiem, co się stało. Dzieciak wbiegł do baru, powiedział, że cała jego rodzina została zamordowana i przyszliśmy na miejsce.
Ronald zeznał, że jego rodzinę prawdopodobnie zamordował członek mafii, Louis Falini, przez co dla jego własnego bezpieczeństwa został przewieziony na lokalny komisariat, gdzie kontynuowano jego przesłuchanie. Historia, którą przedstawił, zawierała wiele niespójności, po prostu nie miała sensu, co od razu zauważyli śledczy. Dodatkowo wskazany przez Ronalda sprawca Louis Falini miał alibi na czas morderstw. Przebywał poza stanem, co zostało udowodnione. Następnego dnia Ronald zmienił wersję i przyznał się do wszystkiego, twierdząc, że zrobił to, ponieważ głosy z domu mu kazały.
Gdy już zacząłem, nie mogłem przestać. To działo się tak szybko.
Wyjaśnił, że większość rodziny spała w trakcie zdarzenia, ponieważ wcześniej odurzył ich lekami.
Wskazał miejsce ukrycia dowodów zakrwawionych ubrań i broni. W trakcie przesłuchania spytał, co musi zrobić, aby odebrać pieniądze z ubezpieczenia na życie ojca, co policja uznała za główny motyw popełnienia przestępstwa. Proces ruszył 14 października 1975 roku. Obrońca William Weber wnosił o uznanie Ronalda niepoczytalnym, który po ponownej zmianie wersji twierdził, że nie pamięta momentu morderstwa. Został on takowym uznany przez biegłego obrony, jednak z uwagi na jego uzależnienie od heroiny i LSD nie przyjęto tego wniosku. Sędzia orzekający w sprawie Thomas Stark dnia 21 listopada 1975 roku uznał DeFeo winnego 6 morderstwom drugiego stopnia i 4 grudnia tego roku skazał go na sześciokrotne 25 lat pozbawienia wolności do dożywocia. W trakcie wygłaszania wyroku Stark powiedział, że była to najbardziej haniebna zbrodnia hrabstwa Suffolk od momentu jego założenia. W ciągu kolejnych lat DeFeo wielokrotnie zmieniał wersję wydarzeń, jednocześnie wnosząc o unieważnienie procesu. Jednak z uwagi na brak dowodów i zeznania świadków przeczące jego wersjom oraz na ich ilość, z których każda była kompletnie inna, wniosek nie został uznany przez sędziego. 11 lat po usłyszeniu wyroku w 1986 roku w wywiadzie przedstawił wersję, w której to jego siostra Dawn zabiła ojca w trakcie kłótni, przez co zdruzgotana matka zastrzeliła ją oraz resztę rodzeństwa, w wyniku czego on sam musiał zabić matkę w obronie własnej. Jednocześnie twierdził, że w tamtym czasie nie mieszkał w domu z rodzicami i przyjechał tego dnia po telefonie matki, która prosiła go o powstrzymanie kłótni między ojcem a Dawn z New Jersey, gdzie mieszkał wraz z żoną Geraldine Gates. Rzekomo podróż odbył z jej bratem Richardem Romodeau, który był obecny w momencie morderstw i mógł potwierdzić tę wersję. Zmianę zeznań argumentował strachem przed obciążeniem morderstwa matki, ponieważ twierdził, że jeżeli usłyszałby o tym wujek jego ojca, Peter DeFeo, który był członkiem mafijnej rodziny Genovese, w odwecie za takie oskarżenia mógłby zamordować Ronalda. Wersja ta nie miała sensu z kilku powodów. Jeżeli ojciec został zamordowany w wyniku kłótni z Dawn, czego świadkiem była matka, która zadzwoniła po Ronalda, to przynajmniej trójka z członków rodziny nie spała, jednak wszyscy zostali zamordowani w łóżkach. Z kolei Ronald nie mógł mieszkać w New Jersey z Geraldine w tym czasie z dwóch powodów. Miał pracę w Amityville, do której poszedł rano w dniu morderstwa oraz jak wynika z zeznań Geraldine z 1992 roku, małżeństwo z nią zostało zawarte dopiero w 1989 roku, już w trakcie pobytu Ronalda w więzieniu. Richard Romondeau, który miał być świadkiem tego zdarzenia i potwierdzić jego wersję, nigdy nie istniał. W 1990 roku DeFeo po raz kolejny zmienił wersję. Tym razem nie w wywiadzie, jak miało to miejsce w przypadku poprzedniej, a we wniosku o unieważnienie wyroku, które mogło skutkować uwolnieniem lub ponownym procesem. W tej wersji jego siostra Dawn wraz ze wspólnikiem, który zbiegł z miejsca zbrodni, którego twarzy Ronald nie dostrzegł, mieli zamordować całą rodzinę, a on sam zamordował tylko Dawn po odebraniu jej karabinu. W tej wersji również przyjechał z New Jersey, a świadkiem wszystkiego miał być nieistniejący Richard Romondo. Historia ta nie trzymała się kupy z tych samych powodów co poprzednia i prawdopodobnie nie było zaskoczeniem dla nikogo, że sędzia wniosek odrzucił, argumentując decyzję brakiem dowodów i istnieniem wielu przeczących sobie nawzajem wersji. 10 lat później, w 2000 roku, światło dzienne ujrzała jeszcze jedna wersja zdarzeń z 13 listopada 1974 roku. Jak dotąd najbardziej prawdopodobna ze wszystkich. Dziadek Ronalda, Michael Brigante Sr., nigdy nie wierzył w to, że jego wnuk był w stanie samodzielnie dokonać wszystkich sześciu morderstw. Z tego też powodu jeszcze w trakcie trwania procesu wynajął byłego detektywa nowojorskiej policji Hermana Reisa, który na podstawie zebranego materiału dowodowego wystosował hipotezę, według której strzelców w rzeczywistości było kilku i korzystało z co najmniej dwóch różnych rodzajów broni. Jego analiza została przyjęta przez prokuratora i biegłych, jednak z braku jednoznacznych dowodów i podejrzanych ostatecznie nie miała wpływu na przebieg postępowania. Teorią tą zainteresował się autor książki The Night the DeFeos Died, Rick Osuna. W trakcie rozmowy z Ronaldem 30 listopada 2000 roku ustalił, że sprawców w rzeczywistości mogło być trzech. Z opowieści DeFeo wynikało, że dzień przed dokonaniem morderstw 12 listopada 1974 roku jego siostra Dawn, zmęczona wieloletnim znęcaniem się nad nimi ich ojca, zaproponowała Ronaldowi dokonanie morderstwa na rodzicach. Początkowo odmówił, jednak po kilku godzinach spędzonych wspólnie w piwnicy, gdzie pili alkohol i brali narkotyki, ostatecznie przystał na propozycję siostry. Zatrudnili do pomocy dwójkę znajomych, z których jeden miał pełnić wartę przed domem, a drugi pomóc przy samych morderstwach. Początkowo plan zakładał zabić tylko rodziców. Rodzeństwo miało zostać odwiezione do dziadków, jednak Dawn nie chciała zostawiać świadków i wykorzystując chwilową nieobecność Ronalda, który wybiegł z domu za jednym z uciekających znajomych, popełniła kolejne trzy morderstwa. Gdy Ronald wrócił i zobaczył, co się stało, obezwładnił Dawn, odebrał jej broń, rzucił ją na łóżko, po czym oddał śmiertelny strzał w jej kierunku. Wersja ta wydaje się najbardziej prawdopodobna ze wszystkich przedstawionych przez DeFeo. Potwierdzałyby ją jego słowa, które napisał w jednym z listów.
Było to morderstwo z zimną krwią. Kropka. Żadnych duchów, demonów. Tylko trzy osoby, a ja byłem jedną z nich.
Wyjaśniałaby też, dlaczego wszyscy znajdowali się w łóżkach. Rodzice byli zastrzeleni jednocześnie przez dwóch strzelców, dzieci zmuszone przez Dawn do położenia się w łóżkach, a sama Dawn rzucona na łóżko przez Ronalda. Jednak i tutaj nie możemy mieć stuprocentowej pewności. Na koszuli nocnej Dawn co prawda znajdowały się ślady prochu, ale ich charakterystyka nie wskazywała na to, że z broni strzelała, a że została zastrzelona z bliskiej odległości. Na jej ciele nie było też żadnych śladów walki. Wersji tej nie mogli też potwierdzić rzekomi wspólnicy, ponieważ jeden znajdował się w programie ochrony świadków w związku z inną sprawą, a drugi z 1 stycznia 2001 roku. Ostatecznie każda z przytoczonych wersji ma luki, nieścisłości i przeczące jej dowody. Prawdopodobnie już nigdy nie dowiemy się, co stało się 13 listopada 1974 roku w Amityville.
Ronald Joseph DeFeo Jr. spędził resztę swojego życia w Sullivan Correctional Facility w Fallsburgu w stanie Nowy Jork. 12 marca 2021 roku. Oficjalna przyczyna śmierci nie została nigdy ujawniona przez władze. Dom przy 112 Ocean Avenue pozostawał pusty przez ponad rok. 18 grudnia 1975 roku wprowadzili się do niego George i Kathy Lutz wraz z trójką dzieci. Zakupili go po zaniżonej cenie z powodu które miały miejsce w 1974 roku. Jak sami powiedzieli w późniejszych wywiadach, morderstwo rodziny DeFeo nie było czymś, czym moglibyśmy się przejmować. W nowym domu wytrzymali jedynie 28 dni. Na podstawie doświadczeń rodziny z tego okresu powstała książka The Amityville Horror, napisana przez Jaya Ansona. Stała się bestsellerem w Stanach Zjednoczonych, sprzedając w 3 milionach egzemplarzy oraz otrzymując pierwszą z wielu adaptacji filmową, która przyniosła przychód przekraczający 80 milionów dolarów. Według dzieła Ansona już pierwszego dnia rodzina zaprosiła księdza, aby pobłogosławił dom. W skrajnym północno-wschodnim pokoju, w którym zostali zamordowani Mark i John DeFeo, rzekomo miał słyszeć głos mówiący: wynoś się. Po czym powiedział rodzinie Lutzów: nie używajcie tego pokoju jako sypialni. Nie pozwólcie, aby ktokolwiek tu spał. Pierwszej nocy spędzonej przy 112 Ocean Avenue rodzina miała doświadczać zjawisk nadprzyrodzonych. Członkowie rodziny stali się agresywni i wrogo nastawieni wobec siebie. Kolejne dni przyniosły tylko pogorszenie sytuacji. W całym domu zaczęły się pojawiać obrzydliwe zapachy nieznanego pochodzenia. W toaletach pojawiały się czarne smugi, których nie dało się w żaden sposób doczyścić. Zielona maź spływała po ścianach, nie mając żadnego źródła. W pokoju, przed którym ostrzegał ksiądz, mimo środka zimy pojawiały się chmary much. Z czasem zjawiska zaczęły bezpośrednio dotykać rodziny Lutzów. George miał budzić się codziennie o 3:15, była to godzina popełnienia morderstwa przez Ronalda. Twierdził również, że przy jednym z przebudzeń dostrzegł, że jego żona zmieniła się w 90-letnią kobietę. Następnej nocy zaczęła lewitować. Córka Lutzów opowiadała swojej zmyślonej przyjaciółce, świni z czerwonymi oczami o imieniu Jody. Niedługo potem rodzice także zaczęli ją widywać. Czasem była w pokoju dziewczynki, czasami zaglądała z dworu przez okna. Rzekome siły nadprzyrodzone powodowały również realne uszkodzenia w domu. Wyrywały drzwi z zawiasów, wybijały okna, niszczyły i przemieszczały meble. Po publikacji książki Nawiedzenie Amityville nabrało takiego rozgłosu, że domem zaczęli interesować się liczni badacze zjawisk nadprzyrodzonych, w tym Ed i Lorraine Warren.
This is an astonishing picture, in fact.
Yes, with infrared film.
Oh, yes.
And it's in the upstairs bedrooms. Just to the left there, you see what looks like a small boy's face looking out with bioluminescent eyes. This was the room of one of the young boys who was murdered there.
Isn't that eerie?
Now, a lot of people would say, well, is that the spirit of the young boy? No, it is not the spirit of the young boy, but it is a diabolical spirit with luminescent eyes that appears in that home to confuse the investigators.
But you think that is an evil spirit, Ed?
Positively. Everything about this house was evil.
Why did it happen to me? I don't really know. I do not have the answers for that.
Like places like Amityville. That if you gave me $1 billion, I wouldn't go in that house again because it messed up my life and my husband's life. Terrible, horrible, horrible place. Oh, it was terrible. That's where I levitated with my body in that home. And it was, the things that happened there were terrible, really, really terrible.
Cała historia nawiedzenia prawdopodobnie została zmyślona przez rodzinę Lutzów. Otrzymywali oni procent zysków ze sprzedaży książki, jak i z filmów opowiadających ich miesiąc spędzony przy 112 Ocean Avenue. Sam Ronald DeFeo w jednym ze swoich listów wspomniał o nawiedzeniu.
Amityville to był przekręt, który zaczęli Weber i Lutzowie. Dla pieniędzy. Zaczęło się to jeszcze w trakcie mojego procesu.
Lutzowie nigdy nie wycofali się ze swojej historii i zawsze bronili jej autentyczności. Jednak prawnik Ronalda, William Weber, który był także powiązany z rodziną Lutzów, w wywiadzie z 1979 roku powiedział:
Wiem, że książka była oszustwem. Wymyśliliśmy tę historię przy wielu butelkach wina.
Historia domu przy 112 Ocean Avenue jest na pewno unikatowa, niezwykła i przerażająca. Okropne i nie do końca wyjaśnione morderstwo 6 osób i późniejsze nawiedzenie sprawiły, że miejsce to po dziś dzień, pomimo faktu bycia prywatnym domem, pozostaje atrakcją turystyczną. Niezależnie od tego, czy nawiedzenie rzeczywiście miało miejsce, czy zostało zmyślone dla pieniędzy, nie można zaprzeczyć, że to, co działo się w Amityville w latach 70., po ponad 5 dekadach wciąż pozostaje nieodłączną częścią świata horroru. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, nie zapomnij o zasubskrybowaniu naszego kanału i sprawdzeniu naszych pozostałych filmów.